O, ale mnie bania nawala. HMMMM. Gdzie ja jestem? I co tutaj robię? O, tam ktoś stoi. Może on mi pomoże. Cześć. Kim jesteś? Gdzie jesteśmy i co ja tutaj robię? O! Nazywam się Xardas, jesteśmy niedaleko miasta Khorinis. Przywołałem cię, abyś mógł uratować świat przed totalnym Saigonem. Co? Przed totalnym Saigonem? O czym ty mówisz? Głuchy jesteś czy co? Powiedziałem, że... Słyszałem, co powiedziałeś, ale wytłumacz mi to. Hech. No dobra. Pewien przydupas Gomeza Kruk kupił plastikowy miecz z Biedronki z mocą Pokemona Pikachu i rozkazał swoim ludziom ogłosić nowinę, że jak nie będą go słuchali, to wszystkich wytnie. Ale ta plota zadziałała tylko na mieszkańców Srakendaru. Pozostali mają go głęboko w swoim odbycie. A poza tym w górniczej dolinie zebrała się grupka harcerska smoków, które chodzą od obozu do obozu i pokazują za niewielką opłatą sztuczkę z fireballami. Więc musisz zdobyć plastikowy miecz kruka, a później rozbić tą grupkę porąbanych harcerzy. Jeszcze jakieś pytania? No jedno. To co mam robić? Hech. Nie chce mi się ci tego jeszcze raz tłumaczyć. Ale skoro tak chcesz, odzyskaj miecz kruka i rozbij grupkę smoków. I przy okazji pójdź mi po margarynę do Biedronki. A teraz znikaj. No tak, ale jak mam się teraz dostać do Khorinis? Oj, już mam pomysł. Pójdę prosto przed siebie, hehech. O mój Boże. Barack Obama? Co tu robisz? O nie, to znowu ty? Czy ja się kiedykolwiek od ciebie uwolnię? Wznosiłem modlitwy do Innosa, żebym cię więcej nie oglądał, a ty mi taki numer odwalasz. No dzięki. A co ty tu robisz, co? Nie wiem.
Jakiś magiczny brzydki starzec mnie przywołał, abym ocalił świat. Ocalić świat? Nie wiem, czy znowu kogoś gwałciłeś, czy brałeś jakieś prochy, ale skończ tym, bo twój mikromały mózg już się wypala. A wracając do sprawy, skąd się tu wziąłem. Po upadku magicznej bariery wróciłem do USA. Dostałem tam pokojową Nagrodę Nobla. Jednak po jej dostaniu połowa Ameryki się oburzyła, bo nie wiedziała, za co dostałem tego Nobla. No a za co go dostałeś? No jak to? Nie wiesz. Amerykanie nie rozumieją, że zmiana jakości papieru toaletowego to sprawa, która może zagrozić całej naszej społeczności, no. Aha. No. To rzeczywiście poważna sprawa. Dobra, a nieważne. Chcesz coś? Bo mam dziś dzień dobroci dla moich zwolenników. Jasne. Potrzebuję broni. Co ty ślepy jesteś? Przecież tu jest pełno pałek od tych zmutowanych żuków. Dzięki. A tak w ogóle nie jestem twoim zwolennikiem. Co? Spadaj. Hejho. Hejho. Do miasta by się szło. Hejho. Ty. Mam dla ciebie niespodziankę. Chodź ze mną. HMMM. Ciekawe, co to za niespodzianka. Jestem bardzo ciekaw. Ach, co to będzie? Zaraz cię zgwałcimy. Nie ma już dla ciebie ratunku.
Yeah. Uh-huh. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa.
I'll take you to the candy shop.
Yeah.
Goni mnie zmutowana żaba. Ratunku. O. Dzięki za ratowanko. Spoksik. Mam dla ciebie pewną propozycję. A tylko spróbuj mnie zgwałcić, to ci pokażę. Nie. Nie chcę cię zgwałcić. Nawet lepiej. Mam tu ulotkę Biedronki i darmowy talon na sok w barze, pod kuter nogą. Mając tą ulotkę z prezentami na święta w łapie, strażnicy będą cię wpuszczać gdzie chcesz. Dobra, daj ją i spadam do miasta. Trzymaj. Jeszcze się spotkamy.